Dzień dobry, kochane krasnale. Dzisiaj mam dla Was kilka zagadek, ale narysowałam je na piasku. Wy też się możecie tak pobawić. Zapraszam do odgadywania. Zobaczcie, co to. Ma tułów, czułka dwa i dwa skrzydełka. Czy już wiecie, co to? To jest, zgadza się, motylek. Następna zagadka. Wieloma nóżkami pajęczynę plącze. Kto to taki? Już wiemy. To pajączek. Kolejna zagadka. Jestem ciepłe i żółciutkie, a przy tym okrąglutkie. Świecę wesoło na niebie. Czy już wiecie, kim jestem? Zaświecę dla ciebie. Co to takiego? Już wiecie? Tak, to jest słoneczko. Kolejna. Jest uroczy i pachnący. W czasie wiosny najpiękniej kwitnący. Ma kilka płatków, każdy kolorowy. Czy na rozwiązanie zagadki jesteście gotowi? Co to takiego? Tak, to jest kwiatuszek. Uwaga, ma duże oczy.
Słychać w trawie jej kumkanie. Jest zielona. Czy już wiecie, jakie to zwierzątko? To żabka. Zobaczcie, następna zagadka. Na plecach noszę domek, a z głowy wystawiam rogi. Czy już wiecie, co to jest za zwierzątko? To jest ślimaczek. A teraz jest czerwona. Ma małe dwa czułka. Na czerwonych pleckach ma czarne kropeczki. Może być sześć albo pięć. To są jej takie małe koleżaneczki. Mieszka na pięknej, zielonej łące. Wiecie, kim jestem, kochane brzdące? Tak, to ja, Biedronka. Ostatnia zagadka. Ostatnio takie piękne od was dostawałam pracę. Co to takiego? Kochamy nim mamusię i tatusia. Co to jest? Wiecie? Tak, to jest serce. Cieszę się, że tak wyśmienicie wam poszło. Brawo dla was, jesteście wspaniali. Buziaczki!